Fiat Seicento, silnik dziewięćset centymetrów o mocy trzydziestu dziewięciu koni. Jest to wersja e, najtańsza ze sprzedawanych obecnie, dwadzieścia cztery tysiące dwieście złotych.
Przygotowanie tego auta trwało dwa lata i pochłonęło ogromną kwotę trzy i pół miliona marek. Ma ono zastąpić produkowane już od sześciu lat Cinquecento, oferując nabywcom nadwozie o zbliżonych co prawda wymiarach, ale większej funkcjonalności, większym poziomie bezpieczeństwa i, jak Państwo widzą, zmienionej linii. W Polsce będzie się je sprzedawać przez półtora roku równolegle z Cinquecento. Do testów wybraliśmy wersję wyposażoną w silnik o pojemności dziewięciuset centymetrów sześciennych, ten sam, który napędza Cinquecento. Przy pięciu i pół tysiącach obrotów rozwija moc trzydziestu dziewięciu koni mechanicznych, a przy trzech tysiącach dysponujemy momentem obrotowym równym sześciu i siedmiu dziesiątych kilograma metra. Auto waży w stanie gotowym do jazdy siedemset trzydzieści kilogramów, a więc o dwadzieścia więcej niż Cinquecento i można je, choć z pewnym trudem, rozpędzić do prędkości stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Czego można się spodziewać po tym motorku, wiemy z doświadczeń wynikających z prowadzenia Cinquecento. Szczegółowo o osiągach Seicento opowiemy za chwilę, na razie zajmijmy się opisem i oceną nadwozia. Najnowszy produkt Fiata mierzy trzysta trzydzieści dwa centymetry długości i sto pięćdziesiąt jeden centymetrów szerokości. Jest więc minimalnie większy od swego poprzednika. Rozstaw osi pozostał niezmieniony i wynosi dwieście dwadzieścia centymetrów. Przyrost długości dokonał się więc poprzez zwiększenie nawisów przed przednimi i za tylnymi kołami. Nadwozie, jak Państwo widzą, wyraźnie nawiązuje do bryły Cinquecento, ale jest projektem zupełnie odmiennym i bardziej współczesnym. Z przodu różnice są pozornie niewielkie, w rzeczywistości jednak błotniki są zaokrąglone i bardziej wysunięte na zewnątrz. Inaczej opada pokrywa silnika, inne są reflektory i lampy kierunkowskazów. Kiedy patrzymy na auto z boku, dostrzegamy pewną elegancję jego stylistyki. Wynika to z prostej linii dachu oraz kształtu tylnej szyby. W rezultacie wydaje się, że włoski maluch ma w sobie coś z Volkswagena Polo. Bardzo ciekawie połączono linię pokrywy bagażnika z linią świateł, linią masywnego zderzaka i przede wszystkim z eliptycznym kształtem wypukłej tylnej szyby. Drzwi sięgają aż do krawędzi tylnych siedzeń. Zajęcie tam miejsca wymaga znacznie mniejszych talentów gimnastycznych niż w większych samochodach dwudrzwiowych. Jeżeli przednie fotele nie są zbyt daleko odsunięte, siedzi się z tyłu naprawdę wygodnie. W porównaniu z Cinquecento postęp jest wyraźny. Z przodu, mimo stosunkowo krótkich siedzeń, również jest znacznie lepiej niż w Cinquecento. Fotele dobrze trzymają ciało, nie są nadmiernie miękkie i bez zmęczenia da się na nich siedzieć nawet przez parę godzin. Zupełnie nowa jest cała przednia półka. Zaprojektowano ją jakby w trzech częściach. Pierwsza to plastikowa wytłoczka zawierająca otwory na nawiewy i panel z pokrętłami wentylacyjnymi i przyciskami. Część druga to obudowa kierownicy oraz obudowa zespołu wskaźników. Obszerna półka przed pasażerem stanowi część trzecią, która znika, kiedy auto wyposażone jest w airbag dla pasażera.
Zespół wskaźników zawiera prędkościomierz oraz zegarek i sygnalizator poziomu paliwa. Temperatury cieczy chłodzącej musimy się tylko domyślać. Na obrzeżu ulokowano wszystkie lampki sygnalizacyjne. Wygląda to ładnie i jest funkcjonalne. Okropnie tandetna jest natomiast obudowa tego całego panelu. Całość przedniej płyty może się jednak podobać i jest o niebo lepiej zaprojektowana niż w Cinquecento. Obicia są bardziej kolorowe, lepsza jest też ich jakość. Kierowca ma wrażenie pewnej przytulności, zwłaszcza że Seicento posiada lepszą izolację akustyczną niż jego poprzednik. Nie to, żeby było całkiem cicho, ale dźwięk silnika nie drażni, a poziom wewnętrznego hałasu, zwłaszcza przy wyższych prędkościach, jest niższy o dwa trzy decybele niż w Cinquecento. W sumie wydaje się, że Fiat zbudował auto, które w klasie maluchów, czyli samochodów o długości nieprzekraczającej trzy i pół metra, jest aktualnym liderem. Silnik naszego auta testowego ma długą historię. Założeniami konstrukcyjnymi sięga aż do słynnego w latach siedemdziesiątych Fiata sto dwadzieścia siedem. Choć zmiany z pewnością by się przydały, to jednak współczesna dziewięćsetka po licznych modernizacjach całkiem dobrze radzi sobie z gęstym ruchem miejskim. Jeżeli potrafimy zdecydowanie nacisnąć pedał gazu, z pewnością nie będziemy wstydzić się jej dynamiki. Na szosie to już zupełnie inna bajka, ale nie wymagajmy zbyt wiele. Do setki auto rozpędza się w dwadzieścia i sześć dziesiątych sekundy. W porównaniu do Cinquecento jest to o sekundę lepiej. Jak się wydaje, przyczyniła się do tego modernizacja skrzyni biegów. Konkurujące z włoskim autem Daewoo Tico jest bardziej dynamiczne. Sądzimy jednak, że dynamika w pojazdach tej klasy ma znaczenie raczej drugorzędne. Przy poruszaniu się na drogach pozamiejskich trzeba pamiętać, że takimi autami możemy wyprzedzać co najwyżej na biegu czwartym. Czas przyspieszania od sześćdziesięciu do stu na godzinę wynosi wówczas dziewiętnaście i pół sekundy i odpowiada parametrom aut kompaktowych na biegu piątym. Piątka w Seicento służy wyłącznie do toczenia się po drodze po osiągnięciu założonej prędkości. Nie są to, jak Państwo widzą, wyniki imponujące, ale jednak lepsze niż w Cinquecento. Z drugiej jednak strony motory dalekowschodnich maluchów spisują się w warunkach drogowych jeszcze lepiej. Wynika z tego, że jeżeli Fiat będzie chciał utrzymać w tym samochodzie jednostkę dziewięciuset centymetrową, musi pomyśleć o nowej i nowocześniejszej konstrukcji. Skrzynia biegów po modernizacji pracuje lepiej niż w Cinquecento. Przełożenia są w dalszym ciągu bardzo krótkie. Na dwójce auto jedzie do siedemdziesięciu trzech kilometrów na godzinę, na trójce do stu dziesięciu. Maksymalną prędkość osiąga na biegu czwartym. Na piątce możemy pojechać najwyżej sto trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. Dźwignia zmiany biegów porusza się lżej niż w Cinquecento, ale mieliśmy pewne problemy z włączaniem dwójki i biegu wstecznego. Być może jest to sprawa regulacji. Staraliśmy się nie oszczędzać samochodu. Gdzie się dało, wciskaliśmy pedał do podłogi. Fiat podaje, że zużycie paliwa w mieście wynosi siedem i dziewięć dziesiątych litra na sto kilometrów, a poza miastem pięć litrów. Okazało się, że szybka jazda po drogach daje zużycie o pół litra większe, natomiast w mieście o cały litr mniejsze.
Średnio podczas całego testu Seicento spaliło tylko sześć i jedna dziesiąta litra bezołowiowej benzyny na sto kilometrów. Bardzo dobry wynik. W zasadzie układ jezdny Seicento jest kopią konstrukcji poprzednika. W zasadzie, bo dokonano pewnych korekt zawieszenia oraz poprawiono układ kierowniczy. W rezultacie auto testowe prowadziło się nam łatwiej niż Cinquecento, a bezpośrednio działająca na przednie koła kierownica precyzyjnie kontroluje ich pracę. W zakrętach samochód jedzie poprawnie, wszakże pod warunkiem, że nie przesadzamy z prędkością. Jakieś osiemdziesiąt kilometrów na godzinę w standardowych łukach drogowych i sześćdziesiąt w ciaśniejszych zakrętach to wszystko, na co stać Seicento. Powyżej tych granic możemy mieć kłopoty. Informuje nas o tym zawczasu odczuwalny przechył nadwozia. Ładnie natomiast utrzymuje nowy produkt Fiata kierunek jazdy na wprost. Pod tym względem przewyższa nawet Punto. Nie można też narzekać na pracę zawieszenia. Drgania karoserii są dość dobrze tłumione i raczej rzadko osiągają takie natężenie, aby stanowiły uciążliwość dla kierowcy i pasażerów. O ile nam wiadomo, lepiej jeździ się modelem wyposażonym w silnik pięćdziesięcioczterokonny, który posiada stabilizator przechyłów, ale i w tym trzydziestodziewięciokonnym można się czuć całkiem komfortowo i bezpiecznie. Nieporozumieniem natomiast są hamulce. Prawie pięćdziesiąt metrów ze stu kilometrów na godzinę to stanowczo za dużo. Pociechą może być fakt, że już niedługo będzie można uzupełnić niestety za dopłatą układ hamulcowy Seicento o system A B S. Wraz z wprowadzeniem na rynek Seicento dokonuje się swego rodzaju zmiana pokoleniowa. Mniej ważny jest tu kształt samochodu, jego napęd czy zawieszenie. Seicento wyprzedza swego poprzednika, a również i dalekowschodnich konkurentów, poziomem bezpieczeństwa biernego. Struktura nadwozia zawiera elementy o zmiennej sztywności i z przodu, i z tyłu auta, pochłaniające energię podczas zderzeń, a także belki wzmacniające w drzwiach. Przy generalnie raczej pozytywnej ocenie auta, niezbyt pozytywnym fragmentem oceny jest polityka cenowa Fiata, który korzystając z chwilowej koniunktury usiłuje wyciągnąć ile się da z naszych kieszeni. Na koniec więc rada: nie śpieszyć się z ewentualnym zakupem.